Mamy piętnastu tych samych przeciwników. Na pewno takie pojedynki jak przegrane z Astorią, czy przegrane z Astorią Bydgoszcz, czy w Dąbrowie Górniczej, to bolą nas podwójnie. Na pewno będziemy chcieli jak najwięcej zwycięstw odnieść, więcej zwycięstw odnieść w drugiej rundzie niż w pierwszej.
Trener Majewski powtarza, że nie patrzy w tabelę, ale pan w nią spogląda, bo tak naprawdę no, póki co z bilansem nawet ujemnym można być w ósemce.
Ja osobiście czasem spoglądam, oczywiście w drużynie gdzieś tam o tym się mniej rozmawia. Tak, jestem zaskoczony, nawet w poprzednich latach trzeba było mieć ponad pięćdziesiąt procent zwycięstw. Teraz prawdopodobnie, aby po pierwszej rundzie być w ósemce, wystarczy mniej niż pięćdziesiąt procent, czyli ten ujemny bilans, ale wszystko się może jeszcze pozmieniać. Wystarczy, że te drużyny ze środka tabeli w drugiej rundzie powygrywają więcej spotkań i na koniec się okaże, że jednak trzeba będzie mieć, żeby być w playoffach, tam minimum piętnaście albo nawet szesnaście zwycięstw.
Ten styczeń może być dla was kluczowy, dla układu waszego miejsca w tabeli?
Jesteśmy w taki, yy, mamy taki bilans, yy, jaki mamy i myślę, że każdy mecz jest kluczowy, bo nie możemy sobie pozwolić yy, na żadną wpadkę i po prostu musimy w każdym meczu grać o zwycięstwo.
Rozpoczyna się runda rewanżowa, gdzie my bardzo słabo zaczęliśmy ten sezon i to też będą te kluczowe mecze z bezpośrednimi jakby rywalami, którzy też walczą o playoff i, i przed tą przerwą pucharową tak naprawdę musimy wygrać większość meczów i, i, i to się gdzieś tam zadeklaruje, czy, czy że będziemy dalej w, stanie, w stanie walczyć o ten playoff.